Witam serdecznie, drogie bliźnięta, w czytaniach na marzec dwa tysiące dwudziesty. Chyba już pora zapalić światło, myślę. Zaraz zobaczymy, jak to będzie ze światłem. O, chyba mała różnica. Okej. <clears throat> Tak, czytania na marzec dwa tysiące dwudziesty. Wszystkie inne znaki. Przepraszam, że na pewno nie zdążę do dwudziestego dziewiątego lutego, czyli do jutra, wrzucić wszystkich czytań, ponieważ nie są jeszcze gotowe, a okazało się, że będziemy mieć weekend z młodą moją pełen, pełen gości, więc po prostu nie będę miała jak tego zrobić. Bardzo Was przepraszam, ale myślę, że w pierwszym tygodniu marca wszystkie już będą. I z takich ogłoszeniowych jeszcze spraw chciałam przypomnieć, że czytania ogólne są czytaniami ogólnymi i nie ma takiej szansy, żeby zarezonowały z każdym. Więc jeżeli ktoś potrzebuje jakiejś pełniejszej, bardziej wnikliwej odpowiedzi na jakieś interesujące go kwestie lub po prostu na najbliższy czas, miesiąc, kwartał, pół roku czy rok dla niego, zapraszam do kontaktu mailowego. Mój mail jest zawsze podany w opisie filmu. I chciałam też Wam przypomnieć, że tarot to nie jest wyrocznia, która mówi tak, będzie, koniec, kropka i nic innego się nie wydarzy. Nie. To są najprawdopodobniejsze potencjały energetyczne, które Wam się mogą przydarzyć. <clears throat> To są drogowskazy, to są znaki, to są y, narzędzia, które pokazują Wam jakby nad czym warto się skupić, nad czym warto popracować, jak warto działać, aby osiągnąć dla siebie jak najlepszy y, proces realizacji samego siebie i swojego życia. Ale to Wy jesteście decyzyjni, to Wy decydujecie, to Wy podejmujecie decyzje, to Wy podejmujecie działania w swoim życiu i od tego, jakie macie działania, jakie macie myśli, od tego tak naprawdę zależy, co się w Waszym życiu wydarza i co do Waszego życia przyciągacie. Także proszę pamiętajcie o tym, że to są drogowskazy, to są wskazówki, to są narzędzia do pracy, do rozwoju, do kreacji życia takim, jakim by się chciało. Ale to nie jest wyrocznia. I karty wyroczni, wbrew pozorom, też nie są wyrocznią, bo to czasami nie dla każdego jest zrozumiałe. Ale teraz przejdźmy już dla czytań, do czytań dla bliźniąt na marzec dwa tysiące dwudziesty. Nowe karty, nowy rodzaj rozkładu. Zobaczymy, jak to się będzie prezentować. To, co masz już za sobą, czyli to, co odeszło, to, co jest już przeszłością.
To, co jest teraz. Jaki jest Twój następny krok? Co Ci to da? Jaki będzie wynik tej drogi? Tej drogi, w sensie, jeśli nią pójdziesz. Te dwie karty dotyczą, jakby są uwarunkowane. Jeżeli zro-, jeżeli zrealizowane będzie to, co mówią trzy pierwsze karty, to wtedy te jakby mówią, co wtedy nastąpi. Więc jaki będzie wynik tej drogi? Oraz karta rada, wskazówka, coś, co tarot chce sam od siebie Wam przekazać, drogie bliźnięta. I już otwieramy, zobaczymy, co tutaj mamy. Rydwan, dwie buławy, paź buław, sześć mieczy. Tak nie byłam pewna, czy to buławy, czy miecze. Trzy miecze. Dziewięć buław nie powiedziałam, bo się zamyśliłam się, przepraszam Was bardzo. I już przechodzimy do interpretacji, tylko jeszcze sobie tu poprawię to światło i tą kamerkę. Ok, i mamy rozłożone karty, drogie bliźnięta, i zaczynamy od tego, to co już jest za tobą, to co odchodzi do przyszłości. I tu mamy kartę rydwanu, kartę, która przede wszystkim mówi o pośpiechu, o tym, że bardzo często coś ulega niespodziewanie zmianie, że mm, czasami potrafi, potrzebuj, mm, że czasami chcemy zdobyć coś, czego pragniemy, ale jakby nie umiemy umiejętnie dojść do tego. Mamy, stoimy na rozstaju dróg, nieumiejętnie, nie umiemy umiejętnie powozić tym, tym rydwanem. Bardzo często tak się zdarza. Także odchodzi do przyszłości taka konieczność kontrolowania swojego życia, bycie ostrożnym bardzo, panowania nad swoimi wypowiedziami, mega taką przezornością i podejmowania jakichś ostatecznych wyborów. To jest karta, która mówi ogólnie też o tym, że czasami odczuwamy jakby taką klęskę, zniewolenie przez życie, przez sytuację, przez okoliczności. I to wszystko powoduje w nas taki chaos, ale też Takie poczucie nieustającego pecha, nieudanych przedsięwzięciach, nieudanych działaniach i wtedy nie potrafimy dostrzec jakby swojego potencjału, swoich możliwości, nie mamy odpowiedniej motywacji. I jakby to wszystko, te wszystkie trudności już odchodzą, bo, bo ta karta mówi też o tym, że teraz nadchodzi moment, abyś nauczył się chwytać każdy dzień. Chwytaj każdy dzień, poczuj ten wiatr we włosach, który tu widać na tej karcie. I nie zamartwiaj się niepowodzeniami, klęskami i nie, nie pędź jakby tym rydwanem po, po zdobycie tego szczęścia, po samorealizację. Zatrzymaj się na chwilę. Ten pęd po to, który często im więcej nam się zdarza niepowodzeń, tym bardziej jeszcze jakby przyspieszamy, odczuwamy taką presję, że no te, presję, że teraz musi się już udać, tak? Tym razem na pewno będzie lepiej. Nie. Tego już na ten moment w waszym życiu nie będzie. To już odchodzi do przyszłości. Natomiast co jest teraz? Teraz jest wybór. Dwójka buław to jest karta, karta wyboru. Ale to nie jest żaden trudny dylemat. To nie jest dwójka mieczy, gdzie mamy zasłonięte oczy i mamy nawet nieumiejętność, jakby niemożność podjęcia decyzji. Dwójka buław mówi o tym, że to jest bardzo jasny i prosty wybór, że musimy podjąć jakąś decyzję, że często jeszcze nawet nie do końca widzimy korzyści, które z niej popłyną, ale jesteśmy świadomi swojej mocy, jesteśmy świadomi swojego potencjału. Wiemy, że coś musimy zmienić, wiemy, że chcemy stworzyć coś dobrego w naszym życiu. Nawet nie mamy jeszcze tak jakby sprecyzowanego, konkretnego działania, konkretnego planu, ale wiemy, że nadszedł czas na zmiany i że już nie będzie tego ślepego pędu do samorealizacji i ciągłych rozczarowań, i ciągłych klęsk, niepowodzeń i pecha. To już odeszło i mamy to poczucie, my to wewnętrznie czujemy, że ten czas już się skończył. Tego niepowodzenia i tego chaotycznego biegu po szczęście, który ciągle się nie udaje. Teraz tak jakby wewnętrznie podejmujemy decyzję, że mam moc, jestem tego świadomy i chcę zmienić swoje życie na lepsze. To jest karta, która mówi o tym, że jesteśmy na etapie, więc jesteście teraz na etapie twórczego rozwoju, jesteście na etapie ambicji, jesteście pełni ambicji, jesteście pełni świetnych wizji na swoją przyszłość, pewni siebie, śmiali.
I gotowi do kreatywnego działania, gotowi do planowania na dalsze, na dalszą przyszłość. I to jest to, co zaznaczałam. Wy niekoniecznie musicie wiedzieć nawet jakby, co finalnie planujecie, ale podjęliście decyzję, że teraz się uda, że teraz będę żyć szczęśliwie. I macie tą chęć i macie tą siłę woli zrealizować to. Jeszcze nawet do końca nie wiecie, czy to będzie super zdobycie fajnego stanowiska w pracy, czy to będzie fantastyczny związek, czy to będzie jeszcze coś innego. Ale podjęliście decyzję, tak, będę szczęśliwy i mam chęć i motywację do działania takiego, aby przyniosło mi to szczęście. To jest bardzo ważny moment, bo to jest właśnie odwrócenie tej tendencji, która była do tej pory. Natomiast w pozycji, jaki jest wasz następny krok, czyli tu jakby podjęliście tą decyzję, że tak, będę się realizował, będę szczęśliwy, moje życie przyniesie mi zadowolenie. Wasz następny krok to jest paź buław. Paź buław to jest bardzo młoda, jakby świeża energia, e, taka młodzieńcza. Tu nie chodzi o to, że jakby mówię to tylko do młodych osób, jako energia, ona jest młodzieńcza, taka e, bardzo rześka. Ale paź buław jest jakby zapowiedzią nowego projektu, nowego przedsięwzięcia, nowej idei. I to się ładnie tutaj komponuje, bo tu została podjęta decyzja, że tak będę działać, podejmuję decyzję działać i zrobić coś ze swoim życiem, a tu mam pazia buław, który jest symbolem już początku jakiegoś nowego przedsięwzięcia. To są narodziny nowych pomysłów, nowych projektów. To jest, to są narodziny nowych właśnie idei i pomału wcielanie je w życie. I to jest karta, która mówi o tym, że warto, jeśli już ten pomysł jakby nam powstanie, ta idea, że warto jakby najpierw przygotować się merytorycznie, ponieważ pazie to jest ta właśnie młodzieńcza energia, która bardzo szybko się wypala. Więc warto najpierw zebrać wszystkie informacje, jakby zebrać wszystkie dane o tym, co chcemy wcielić w życie, jak chcemy wcielić w życie i dopiero na koniec e, przejść do działania i rzucić się w wir realizacji. Nie odwrotnie, że o, mam pomysł i zaczynam działać. Zrób sobie w cudzysłowie biznesplan. Jeżeli to dotyczy biznesu, to tak, biznesplan, ale zrób sobie plan działania. Dowiedz się najpierw o tym, co chcesz osiągnąć jak najwięcej, żeby ten plan działania był e, sensowny. Paź buław to jest karta, która mówi o tym, że będziecie mm, bardzo twórczy, e, ale żeby uważać na impulsywność, Mm. Tu będzie pełno energii przedsiębiorczości, dynamiki, błyskotliwości. Będziecie bardzo entuzjastycznie podchodzić do, do swoich spraw w marcu. Tylko właśnie uważajcie na to, żeby to się zbyt szybko nie wypaliło. I następną kartę mamy, co ci to da? Więc jeżeli posłuchasz tak jakby rady z tych dwóch kart, czyli będziesz wcielał te pomysły w swoje życie, ale najpierw zaplanuj to, nie wypal się, nie bądź zbyt impulsywny. Co ci to da? Da ci to yy, szóstkę mieczy. Yy, a szóstka mieczy mówi o tym, że masz dobre nowiny od losu. Los da ci szansę na wyjście z wszelkich dotychczasowych trój, trudności. To jest karta, która mówi o zrównoważeniu. To jest karta, która mówi, że możemy osiągnąć sukces. I bardzo ważne w tej karcie jest to, że możemy liczyć na zrozumienie i wsparcie najbliższych osób. To jest karta, która mówi, że jeśli podjąłeś tą decyzję i jeśli zaczniesz działać, i tak jak tutaj ta karta mówiła, to zyskasz uznanie, zyskasz akceptację w otoczeniu. To są też podróże, to są wyjazdy, które możemy rozumieć dosłownie, ale również w przenosi, bo to mogą, w przenośni, bo to mogą być nasze wewnętrzne podróże, jak i również te rzeczywiste. To jest karta, która może przynieść Ci, jeżeli to wszystko się tak potoczy, dużo wewnętrznych przemyśleń, dużo takich właśnie podróży w głąb samego siebie, które pozwalają poznać nam samych siebie, ale poznać nam też lepiej swoje najbliższe otoczenie. Bo jeśli odkrywamy swoje prawdziwe ja i odkrywamy swój prawdziwy punkt widzenia, bardzo często zauważamy, że rzeczywistość wcześniej postrzegaliśmy zupełnie inaczej. Ta karta mówi też o tym, że niewykluczone jest podnoszenie kwalifikacji, rozwój intelektualny, rozwój zawodowy, ale też może być, mogą się wydarzać jakieś takie rzeczy, które sprawią, że pojawi się w naszym życiu ktoś lub pojawi się w naszym życiu jakaś sytuacja, która przyprowadzi do naszego życia osobę, która zniknęła. Więc ponowne pojawienie się w naszym życiu kogoś, kto zniknął poprzez jakąś sprawę, poprzez jakieś wydarzenie, poprzez jakąś sytuację. Więc podsumowując sobie wstępnie, podejmujemy, podejmujecie decyzję, że to jest czas zmian w moim życiu i chcę żyć szczęśliwie. Przychodzą Wam nowe pomysły, bierzcie się za nie, ale miejcie ustalony plan działania. Dzięki temu nie będziecie impulsywni, nie Będzie to słomiany zapał, słomiany ogień i będzie Wam to mogło przynieść realizację, akceptację w otoczeniu, spełnienie waszych, e, waszych e, celi, celów, a także rozwój. I jaki będzie wynik tej drogi, którą przedstawiają karty? Dziewięć buław. Dziewięć buław, e, które w swoim podstawowym znaczeniu mówią o realnej szansie pokonania wszystkich trudności. Pod warunkiem, że w ogóle te trudności się pojawią, bo może być tak, że się nawet nie pojawią. To jest karta, która mówi o tym, że życie będzie płynąć bez problemów, że czasem trzeba ponieść jakieś straty materialne lub niematerialne, ale trzeba je ponieść po to, aby nie dopuścić do powtórzenia się jakiejś sytuacji z przeszłości. I jakby trzeba mieć tego świadomość. Wynikiem jakby tej drogi, którą tutaj przedstawiają karty, jest też to, że możemy pomyślnie poprowadzić naszą nową jakby drogę, tą, bo zakończyła się ta droga chaotycznych, chaotycznych niepowodzeń, pecha i tak dalej. I możemy naprawdę realnie, pomyślnie zakończyć tą naszą drogę. To jest karta bardzo dużej rzetelności. To jest doprowadzenie do końca wszystkich spraw, które były w zawieszeniu albo których nie umieliśmy doprowadzić do końca. Będziecie pełni konsekwentnego działania, dzięki czemu bez problemu wcielicie, w swo- marzenia, wcielicie swoje marzenia w życie, będziecie gotowi do tego. Oprócz tego ta karta mówi też o tym, że wynikiem tego wszystkiego będzie to, że wśród Was, jakby w Waszym otoczeniu, będzie osoba, na której można polegać, która może jakby wzbudzić w Was chęć do długoterminowych planów. Tu najczęściej chodzi o długoterminowe relacje, długoterminowe związki. I ta karta mówi o tym, że to jest takie jakby oczywiste się zacznie stawać, bo jakby w tym momencie, czyli w przyszłości, gdy mieliście tą kartę rydwanu i był ten chaos, i był ten pęd do realizacji, która ciągle napotykała jakieś trudności, jakby nie mieliście w ogóle nawet śmiałości marzyć o tym, by ten stan osiągnąć. A w momencie przejścia tej drogi dochodzicie do etapu, że ta stabilizacja, to szczęście, to wcielanie marzeń w życie jest dla was stanem oczywistym. Że tutaj w ogóle jakby nie ma z tym co dyskutować, no przecież to jest oczywiste, jestem szczęśliwy. E, I No i, i czemu by nie? Nic, jakby nie będzie was to w ogóle dziwić. A w tym czasie w ogóle nawet nie, nie bylibyście w stanie pomyśleć, że tak się może to wydarzyć i że tacy możecie być. Więc tu jest bardzo optymistyczne to wszystko. Zresztą sama ta tęcza na tej karcie to fajnie pokazuje. Natomiast jaka jest rada, jaka jest wskazówka? To jest karta trzech mieczy, która ogólnie niby jest kartą smutną, jest kartą cierpienia, ale w pozycji rady ta karta mówi, że jest zawsze szansa na wyjście z kłopotów, tylko czasami potrzebujemy więcej koncentracji, potrzebujemy jakiegoś bardziej zdeterminowanego działania. Czasami po prostu musimy unikać jakichś osób lub sytuacji konfliktowych, albo zwyczajnie nie angażować się w cudze problemy. To jest karta, która mówi, że zawsze jest wyjście z problematycznych sytuacji, tylko nie zawsze my jakby działamy tak, żeby to wyjście odnaleźć. Czasami sami wpierniczamy się jakby w dodatkowe okoliczności, które nam uprzykrzają życie. Lubimy się angażować w czyjeś problemy, bo jesteśmy empatyczni i wrażliwi i nie potrafimy obojętnie przejść wobec na przykład cudzego cierpienia. Ale to nie jest jakby nasze życie i jednak mimo wszystko radą jest tutaj, żebyśmy albo nie mieli pretensji, jeżeli tak działamy i potem narzekamy na to, albo po prostu troszeczkę się zdystansowali wobec tych nie naszych kłopotów, nie naszych spraw i zajęli się swoim życiem. Zajęli się swoją samorealizacją. Owszem, ja nie mówię, żeby przestać pomagać innym i przestać się angażować w życie bliskich osób, ale jednak na pierwszy plan ma wyjść to, co po, jakby do czego decyzję podjęliście. Będę żyć szczęśliwie, zmieniam swoje życie. Moje życie już nie będzie chaotyczne. Podejmuję decyzję i działam w tej sprawie, aby osiągnąć zadowolenie, aby wcielić marzenia w życie i nie odczuwać więcej smutku. Dokładnie taki w uproszczeniu, gdybym chciała, jest ten przekaz. Teraz wyciągnę Wam jeszcze runę na ten miesiąc, na miesiąc marzec, którą możecie sobie wizualizować, którą możecie sobie zamówić w formie talizmanu, amuletu, która będzie Was w tym miesiącu wspierać. I już, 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 bo mi się tu wszystko rozsypało. To jest Hagalaz.
Jest runa Hagalaz, która e, jako talizman ma bardzo silną energię ochronną, zwłaszcza przed nieszczęściami, o których mówiłam w karcie Trójki Mieczy. Natomiast w postaci amuletu ona chroni nas przede wszystkim przed złymi ludźmi, przed niekorzystnymi dla nas sytuacjami, emocjami, wydarzeniami, przed niekorzystnymi energiami. Przekształca pierwotną energię w uporządkowaną strukturę, daje nam olśnienia, daje nam jakby przełom, uwol- przełom, uwolnienie od niekorzystnych energii i struktur. Hagalaz jest w ogóle uważana za matkę run. Także jeżeli chcecie uniknąć niekorzystnych sytuacji, niekorzystnych ludzi, niekorzystnych wydarzeń, nosicie, wizualizujecie sobie runę Hagalaz. Ja życzę wszystkiego dobrego w miesiącu marcu. Do usłyszenia w czytaniach na nów, w czytaniach na pełnię, a później w czytaniach na kwiecień. Zapraszam Was też do innych moich playlist, gdzie możecie znaleźć medytację, możecie znaleźć jogiczną ścieżkę rozwoju i wiele, wiele innych ciekawych rzeczy. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Do usłyszenia. Pa, pa.